To już piąty tydzień, kiedy staram się Wam przekazać moje przesłanie, moje rozumienie Ewangelii na nadchodzący tydzień. A w tym tygodniu mamy uroczystość Wszystkich Świętych i Ewangelię o błogosławieństwach. Uroczystość Wszystkich Świętych to dla nas wszystkich na pewno dużo sentymentów i dużo wspominania tego, jak przeżywaliśmy ten dzień i te wydarzenia w Polsce albo w różnych momentach naszego życia. Ale to także dzień pierwszy i drugi to są dni wspominania tych wszystkich, którzy od nas odeszli i z którymi już kontaktu fizycznie na ziemi nie mamy. Jak patrzę na Ewangelię o błogosławieństwach, to przychodzi mi na myśl, że to jest dzień tych wszystkich, którzy żyli Królestwem Bożym na ziemi. Przez swoje działanie, przez swoje czyny, przez swoje życie pokazali, czym jest Królestwo Boże. I to nie jest dzień tylko tych świętych, których Kościół już zaakceptował jako tych, którzy są błogosławieni czy kanonizowani, ale to jest też dzień tych wszystkich, którzy sercem, życiem oddali się Królestwu Bożemu. Na pewno w dzisiejszych czasach usłyszymy bardzo wiele o tym, że jesteśmy właśnie błogosławieni, dlatego że jesteśmy jako Kościół, czy jako ci, którzy wierzą w Kościół, uciśnieni, bo musimy wprowadzać pokój, bo jest wojna, bo jest pandemia i te właśnie błogosławieństwa to są o nas. I to będzie nas utwierdzało w przekonaniu, że robimy dobrze. Ja bym chciał, żebyście uważali na takich proroków. Chciałbym, żebyście uważali na osoby, które mówią wam, że błogosławieństwa są potwierdzeniem waszego działania, bo wydaje mi się, że błogosławieństwo ma w sobie tę moc, że ono nas trochę zawstydza, że ono nie jest powodem do dumy, że jak słyszę błogosławieństwo i słyszę to, że Jezus mówi, że mam być szczęśliwy, że jestem ubogi, skromny, cichy, to zawstydza mnie to, że Pan Bóg zauważa moją skromność, zauważa moje niedostatki, zauważa mój trud życia codziennego. To zawstydzenie jest takim momentem, kiedy ja mogę powiedzieć przed sobą samym, że chyba dobrze żyję.
I jak w uroczystość Wszystkich Świętych wszyscy jesteśmy wezwani do tego, żeby podążać do świętości, tak jesteśmy też zaproszeni do tego, żeby zobaczyć, że w świętości bardzo dużo jest pokory, czyli takiego zawstydzenia się tym, że ktoś może uznać, że ja jestem święty, że ktoś może uznać, że ja jestem tym, który wprowadza pokój, który wprowadza miłość, który pokazuje miłość. Chcę Was bardzo zaprosić do tego, żebyśmy patrzyli na ten nadchodzący tydzień nie tylko jako wspomnienie i nostalgię za tymi, którzy umarli, choć jest to bardzo ważny etap i bardzo ważny czas w naszym życiu, żeby wspominać tych, którzy odeszli. Ale chcę Was zaprosić do tego, żebyście też myśleli o przyszłości i teraźniejszości. Pan Bóg wszystkich nas powołuje do szczęścia, do życia wiecznego, odkupił nas z grzechu i śmierci, nie po to, żebyśmy byli smutni i pogrzebani pod ziemią, ale po to, żebyśmy byli szczęśliwi, błogosławieni tam, gdzie żyjemy. Zapraszam Was do tego, żeby czytając błogosławieństwa, słuchając tej Ewangelii, pomyśleć sobie w skromności i cichości serca o tym, za co mogę Panu Bogu podziękować. Za co mogę Mu podziękować, że jestem już jakoś błogosławiony w moim życiu, już jakoś szczęśliwy. Nie chcę Was wprowadzać w uliczkę, gdzie każdy z Was musi uznać, że jest ubogi i to jest dobrze, że jest biedny i to jest dobrze, że jest smutny, że jest płaczący, że jest głodny. Chcę Was zaprowadzić na drogę, gdzie spotkacie Pana Jezusa, który mówi: szczęśliwy jesteś, bo widzę Twoje niedostatki. Szczęśliwy, szczęśliwa jesteś, dlatego że ja widzę Ciebie. Zauważenie, bycie zauważonym przez Pana Boga to jest powód do radości. Bycie zauważonym przez Pana Boga to jest pierwszy krok do tego, żeby być świętym. My, każdy z nas, zakochanymi oczami, odpowiada na to spojrzenie Pana Boga. Niech każdy z Was, i tego Wam serdecznie życzę na uroczystość Wszystkich Świętych, która jest już jutro, 1 listopada, niech każdy z Was w swoim sercu, w swojej głowie odnajdzie taką przestrzeń radości z tego, że Pan Bóg widzi jakiś mój niedostatek, że Pan Bóg widzi, jakie jest moje życie naprawdę. Nie tak, jak je pokazuje wszystkim, uśmiechnięty, pełen optymizmu i zawsze energii, tylko gdzieś wewnątrz każdego z nas jest ta przestrzeń, o której wie tylko i wyłącznie On, nasz Ojciec. Błogosławieni, szczęśliwi jesteście, jesteśmy, dlatego że On nas dostrzega i On Postanowił w swojej dobroci, żebyśmy byli święci, żebyśmy byli w Jego oczach, żebyśmy byli w Jego towarzystwie. Dzięki Wam serdeczne za słuchanie tego przesłania i życzę Wam bardzo dobrego tygodnia. Spotykamy się jutro w niedzielę na trzech mszach świętych w języku polskim na Stamford Hill i w poniedziałek 2 listopada o 19:30, a w środę o 19:45 zapraszam do rozmowy, do dyskusji na naszym Facebooku i na Google Meet. Czy błogosławieństwa i bycie szczęśliwym zawsze musi oznaczać dumę, czy czasem może oznaczać zawstydzenie? Życzę bardzo dobrego tygodnia.